1 kwietnia 2011 roku na wysokości ponad 10 km 117 pasażerów lotu Southwest 812 znalazło się w wielkim niebezpieczeństwie. Wskutek rozdarcia kadłuba z kabiny uciekało powietrze. Spadek stężenia tlenu groził uduszeniem. Greg Hansen sfilmował półtorametrową dziurę, która nagle pojawiła się tuż nad nim.
The situation at that point did not feel real.
Nie mogłem w to uwierzyć.
You don't expect that you're cruising at 34,000 feet, that the plane will open up on you.
Nikt się nie spodziewa dziury w kadłubie podczas lotu na takiej wysokości.
The one thing that strikes me is just the sunlight, how the sunlight's pouring through a fuselage, and that's the last thing you'd ever expect.
Bardzo mnie zaskoczył widok wpadających do środka promieni słońca. Na tak dużej wysokości w powietrzu jest o niemal 3/4 mniej tlenu niż na poziomie morza. Wystarczy chwila, by doszło do utraty przytomności, a w jej następstwie śmierci.
At that altitude, the time of useful consciousness is well under 30 seconds.
W takiej sytuacji człowiek pozostaje przytomny najwyżej pół minuty. Po kilku sekundach załoga zgłosiła stan zagrożenia i wypadły maski tlenowe. Southwest 812, mamy rozdarcie tylnej części kadłuba. Konieczne było jak najszybsze zejście na wysokość, gdzie można normalnie oddychać. Kontroler natychmiast zaczął działać.
This is Sector 60.
Tu sektor 60.
Southwest 812 is emergency decompression descending like 10,000 feet.
Southwest 812 zniża się awaryjnie po dekompresji.
Can you approve that?
Chcę 10 tysięcy stóp.
Doing it anyway.
Zatwierdzasz?
Yes.
Tak.
Southwest 812, descend and maintain 10,000.
Southwest 812, zniżaj i utrzymuj 10 tysięcy. O 16:01 pilot rozpoczyna nurkowanie, wytracając niemal 30 metrów wysokości na sekundę.
The pilot took that rapid descent.
To było dość przerażające.
Definitely, that was the white knuckle part.
Nigdy wcześniej nie czułem takiego przeciążenia.
I'd never experienced that type of G-force before.
Centrum, Southwest 812.
Southwest 812, go ahead.
Nadawaj. Zniżywszy się załoga poprosiła o najbliższe lotnisko. Jak daleko mamy do Yumy?
Yuma is at 50 miles.
50 mil. Lecimy do Yumy.
Roger, you are clear for the Yuma Airport, maintain 9,000.
Przyjąłem, zezwalam do Yumy. Utrzymuj 9000. Pół godziny po powstaniu rozdarcia w dachu samolot bezpiecznie wylądował. Greg nagrał moment ulgi. Uśmiech, będziesz na YouTube.
Once we landed, everybody sat around taking pictures, and everybody's happy to be alive and definitely talking about it.
Gdy wylądowaliśmy, wszyscy zaczęli robić zdjęcia dziurze i rozmawiać o zdarzeniu.